No cześć, cześć, witajcie. Witajcie w informacyjnym odcinku na moim kanale właśnie. No chyba nie na innym, ale dobra. Ogólnie to piszcie propozycje gier mobilnych, które mógłbym nagrać na kanał na YouTubie. No na ten kanał. <laughs> No, piszcie propozycje. Ważne, żeby to były gry mobilne właśnie. I ważne, żeby nie były bardzo wymagające. Chodzi mi tutaj o sprzęt, żeby nie był, że trzeba mieć telefon za 2000 zł. Albo po prostu takie na luzie. I nie, nie Brawl Stars. Ani nie... W sumie mógłbym nagrać nawet na komputer, chociaż tak jakieś gry. Chociaż, no, taki mam słabego kompa, więc raczej nie. Jeszcze napiszcie, jak się trzymacie podczas tej całej kwarantanny i w ogóle. Więc no. Ja się już z wami żegnam. Taki krótki odcinek. Jutro wlatuje następny odcinek. Następny filmik. Może z propozycji właśnie z odcinka. Jak nie, to sam będę musiał jakoś wybrać jakąś grę, więc no. To by było na tyle. Trzymajcie się. Do usłyszenia i cześć!
Island is in your arms. When the world gives heavy burdens, I can bear a thousand tons. On your shoulder, I can reach an endless sky. Feels like paradise. But two and two together forever will never change. Two and two together will never change. But two and two together forever will never change. Two and two together will never change. Nobody sees, nobody knows. You're a secret, can't be exposed. That's how it is, that's how it goes. Far from the others, close to each other. That's when we uncover.